Siemano, drużyna Tytanów Trofeów już w grze. Ale zanim to, zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, na której kupicie coinsy do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy. Możecie płacić przelewem, blikiem, a także PaySafeCardem. Na stronie można też sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym OSKAR otrzymasz 5% taniej. Link do strony jest oczywiście w opisie. Dlatego pamiętajcie, żeby wpadać na ich stronę, z kodem OSKAR macie 5% taniej. No i teraz, zanim przejdziemy do paczek, jakie przygotowałem, zobaczmy, jakie karty wyszły. A więc zacznijmy sobie od kart bohaterów. I uwaga, Luz. O Boże, Yaya Toure, Ljungberg i Donovan, to już wiadomo, trochę gorzej, ale tych dwóch, ja pierdzielę, że takie piękne zdjęcia. Szybko przeleciane, bo nie ma co się nad tym rozwodzić, jeszcze ikony. Jezu, Zidane, ale bym go chciał, ludzie. No Zidane to jest karta, którą z chęcią bym przygarnął. Byłby to naprawdę piękny powrót jego do drużyny, no i reszta kart też wygląda całkiem spoko, nie? Zawodników mamy, no to zobaczmy w takim razie SBC i widzę, że wyszedł Guedes, okej, fajnie, a jakie wymagania? Skład 8-4. Kurde, bardzo dobre wymagania, szczerze mówiąc. No widziałem, że w ikonach miał wyjść Roy Keane i wyszedł chyba bez ulepszonych gwiazdek, trochę szkoda. No nie jest źle, dla fanów United pewnie jak znalazł. Brązowy, srebrny, 8-4, 8-6, 8-8, myślę, że spoko wymagania. No i oprócz tego odświeżył się pik, ale jego zrobimy sobie jutro. No i od EA Sports każdy dostał takiego pika z drużyną Tytanów Trofeów 1. No i tutaj bardzo, ale to bardzo bym chciał Zinedina Zidana. Zobaczmy, wiadomo, to są nowe pożyczenia, <laughs> ale jest Zidane, ale jest też Yaya Toure, Ferdinand, fajne, fajne, fajne karty, ale Zinedine Zidane, welcome! I mam nadzieję, że wróci w wersji takiej bez tej siódemki na dole. A my zobaczmy pika jednego z dwóch, 8-4+ i mamy Thiago. Fajnie zaczynamy. To był oczywiście pik za dodatkowe zadania za kwalifikacje. Dobra, i jeszcze jedna gorsza paczka. Aj, 11 razy 8, 1+. To nie ta paczka, ale w tej paczce nie mamy nic. Uwaga, Chorwacja, SP Luka. To nie jest, to jest Luka Kovacic. Oczywiście to nie była ta gorsza paczka. Gorszą paczką było 2 razy 8, 1+, a nie 11. No ale już otworzyliśmy, nic się nie stało. Mamy tutaj Belga, SN, okej, Dries Mertens. 6 naprawdę dobrych paczek. Mamy tutaj paczkę 8.5 plus od EA Sports, a mamy też paczki za codzienne logowanie. Mam paczkę za 100k i Ultimate, bo coś tam jakieś zadanie skończyłem. No i zrobiłem też paczkę 5 piłkarzy 8.5 plus. Dobra, zacznijmy sobie od tej paczki piłkarza 8.5 plus, którą dostaliśmy od EA Sports i mamy ikonę! Tak jest! I to jest Essien! Co jest grane? Michael Essien! Nie! <laughs> Haha, co jest? No to jest grubo, nie? To jest naprawdę grubo. No kosztuje swoje, naprawdę. <laughs> Gdzie ja go dam teraz? A jakie ma alternatywne? SPD i SP. Ale to wygląda naprawdę grubo. Michael Essien, to nie jest byle kto. Ja słyszałem, że te ikony lecą naprawdę dobrze, widzowie. Te ikony podobno lecą mega dobrze, a mam dobre paki jeszcze. Paka za 100k. Zobaczmy, co tutaj. No tutaj niestety nie mamy ikonki, ale mamy Argentyńczyka SP, mamy ok.
Kolegę najbliższego Leo Messiego. Paka Ultimate. Może coś tutaj. Uwaga, uwaga, jest walkout. To zawsze cieszy. Anglia, prawy obrońca Trent Alexander-Arnold. I uwaga, Trencik, jeszcze mamy Laporte, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. No i tutaj duplikaty, dobra, 2 razy 8-5+, plus. No z 1 razy 8-5 plus dostałem ikona, teraz trafiamy kartę Man of the Match, jest to pewnie Darmian. No dobra, ale to nie wyklucza ikony. No, jednak nie tym razem. Nie powiem, apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale ta ikona to jest naprawdę topka. Aczkolwiek mamy jeszcze dwie dobre paczki. Zobaczmy. 5 piłkarzy 8-5 plus i niestety mamy złotą kartę Argentina PS Leo Messi. To jest kurczę pieczony duplikat. No to jest duplikat, to trzeba coś z tym zrobić. Okej, jeszcze nie klasyle, ale ogólnie na takiego Messiego trafić. No ale wiem, co oczywiście z nim zrobimy, bo przepalimy go sobie na pierwszy składzik Opika z tym Hero. No i dobra, przepalamy pierwszy składzik właśnie na tą ikonę. O kurde, Niklasa Syle nie przepaliłem. No dobra, to przepalimy go sobie, o wiem, na Thomasa Meuniera, bo i tak go chciałem zrobić. No dobra, i przepalamy taki oto skład na Thomasa Meuniera, który mam nadzieję, że dostanie te 5 na 5. W takim razie, no w tym meczu jestem po prostu za Borussią Dortmund. Ale zobaczmy dalsze paczki, może jeszcze jedna ikonka jakby wleciało, byłoby cudownie. Tutaj mamy paczkę wymienną, Duńczyka, okej, mamy Schmeichela. No dobra, no to zobaczmy, 5 razy 8, 5 plus. Czy będzie kolejna ikona? Zobaczmy, uwaga, uwaga i jest Inform, okej, ale może jakiś dobry, Austria, prawy obrońca, okej, nie znam. <laughs> Czyli to nie jest coś, co bym chciał tu widzieć, ale w środku, no nie jest źle, ale mogło być lepiej, nie? No nie no, ale tego Essiena, no to ja kurczę pieczone muszę przetestować. Boże, co to jest za karta w ogóle chora. Wiecie co? Mam na to pomysł. Mój przyjaciel grał na środku obrony właśnie Michaelem Essienem i mówił, że jest to niesamowita karta. No więc cóż, no zaufam mu i w trakcie meczu po prostu pozycjami będzie się zmieniał Essien razem z Lotharem Matthäusem. No dobra, zobaczmy w takim razie składzik rywala. Czy ma jakąś właśnie ikonę z nowego eventu? Okej, ma Lucio, ale nie ma ikony z nowego eventu trafionej. No wiadomo, Lucio jest wypożyczony z tego pika. Też mogłem dać Zidana, zapomniałem trochę szczerze o tym. No i dobra, lecimy, zobaczymy, no jak tu się będzie grało. W ogóle jak dzisiaj grałem troszeczkę w kwalifikacjach, bo oczywiście musiałem je dokończyć. I fajnie się grało tą formacją, tylko nie spodziewałem się, że już zmiany będę miał w tym zespole. Chyba spalony. Kevin De Bruyne, znaczy Eusebio do Johana i mamy 1-0. Tak jest. <laughs> Więc Essien ma mało na razie się do popisania i zobaczmy Johan Cruyff 2-0. Essien może mieć naprawdę fajne wyprowadzenie piłki, bo jednak on ma te 82 podań. No nie oszukujmy się, jak na środkowego obrońcę to i tak jest bardzo duża wartość. I zobaczmy Johan Cruyff bez spalonego, ale ładnie to Lucio zgasił. I De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne!
3-0. Pięknie. Johan Cruyff, Johan Cruyff i Eusebio 4-0. Dobra, teraz Michael Essien, zobaczmy, pięknie. <laughs> W ogóle pamiętam kartę Michaela Essiena chyba w wersji Optimus, to było w FIFA, kurde, chyba 21 już. Jak wyszedł w SBC i miał takie idealne wymagania i tak naprawdę, no ten Essien to jest jego wersja Optimus. On miał też tam 91 overalla. No i pamiętam, że tym Essienem Optimusem się trochę grało w tej FIFA 21 i no był naprawdę solidny na tym SPD. Nie wiem, czy nie najlepszy SPD w FIFA 21, jakim grałem. I pięknie Gullit do Johana, Johan Cruyff i no deklasacja, deklasacja, 30 minuta, 6-0. Trochę się czuję, jakbym grał w Squad Battles i nabijał sobie <laughs> jakieś zadania. Cancelo i Pele 7-0. I jeszcze raz 8-0. Dobra, wiecie co, w sumie przetestujmy sobie jakichś innych zawodników, no bo ten mecz już jest wygrany. Pedro zamiast Pele i Łobiego zamiast Johana Cruyffa i możemy w sumie czymś takim pograć. I uwaga, pierwszy strzał do bramki i trafia 8-1. I Pedro. I uwaga, jeszcze raz Pedro. I pograne, ojojoj, 9-1. I ojojojojoj, Lucio, totalnie niecelnie. Mój Fede Valverde leży. Zadawajcie, zewniaczkiem strzelimy. Uwaga, Kevin De Bruyne zewniaczkiem i pum! O, weszło! O Jezus, 12-1. To jest mój pierwszy wolny, który wszedł od nie pamiętam naprawdę kiedy. Michael Essien na środkowej obronie, myślę, że okej, naprawdę fajnie. Oczywiście będziemy go dalej testować, jak widzicie, ocena jego ogólna tutaj też jest całkiem niezła. 88,3 to jest naprawdę dobra ocena jak na środkowego obrońcę. No i dobra, przepalamy taki oto składzik na ocenę 85 po prostu. No to lecimy dalej. Teraz mamy nagrody za kwalifikacje. Mała złota paczka piłkarzy Prime. No tutaj jakby była jakaś ikonka wymienna, to byłoby cudnie. A mamy, uwaga, mamy Bono. Bardzo fajnie, 84. I uwaga, czy coś będzie? Mamy ekrany kolejne, mamy Hiszpana, SPO, czyli David Silva. Co będzie tutaj? O, tutaj najgorzej. No dobra, to odbierzmy sobie nagrody jeszcze na sam koniec za pierwszą ligę. Naprawdę dzisiaj bardzo dużo paczek i to bardzo dużo dobrych paczek. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się podoba, łapka w górę i sub zostawiony. A my przejdźmy do ostatnich paczek, które wcale najgorsze nie są, bo to są dwie paki za 100k i dwie paczki piłkarzy Prime, czyli paczki za 45 tysięcy. Uwaga, czy w którejś coś będzie? Mamy w pierwszej ekrany Argentyna, N, Lautaro może, co? Czyli to walkout. O, no i fajnie, mamy walkout Lautaro. A my zobaczmy właśnie kolejną paczkę piłkarzy Prime, Osimhen, ok. No dobra, i lecimy. Paczki za 100 tysięcy, dwie paki za 100k. Czy będzie tutaj jeszcze jedna karta z nowego eventu? W pierwszej paczce na pewno nie. Mamy Brazylijczyka SPD, to chyba nie był walkout, czyli Fernando. Tak jest. O, ale mamy IFA. Wymiennego, świetnie. No i ostatnia paka za 100k. Czy zakończymy to w jakimś fajnym stylu?
Nie, na pewno nie tym razem. Francja, bramkarz, Loris. O, to jest walkout, czyli taki poprawny styl. Poprawny styl, bez szału. Ale jeszcze jest <laughs> oczywiście info, Boże, jest oczywiście jeszcze <laughs> Inform też jest swoją drogą, jest jeszcze oczywiście walkout i Niklas Syle. Także ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dawajcie znać, czy trafiliście kogoś z nowego eventu i widzimy się w jutrzejszym odcinku w Piku z Hero. Do zobaczenia i siema.